Tak malutka leży. Uważaj na tych ludzi, bo tu szedł jakiś młody Syryjczyk, pytał się, kim jestem, tak. Nie wiem w sumie po co. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że cię nigdy nie dotknie, malutka, wiesz? Nie ufajmy ludziom, to są dziwni ludzie, wiecie? Jacyś małolaci z Syrii. Mogli się znęcać nad kotami. Może on nienawidzi kotów. Nigdy nie wiesz. Wydawał mi się podejrzany. Jego dociekanie, kim jestem, tak wydawało mi się takie jakby agresywne delikatnie. No, Kuleczka, także uważaj, proszę cię. Tutaj na ludzi, na wszystkich nowych. Nie ufaj, kochanie, nikomu. Nikomu, kochanie, nie ufaj. Pamiętaj. Tak? Pamiętaj, Kuleczka, żeby nikomu nie ufać. O, no prawie się wody napiła przez pomyłkę. <laughs> Kochaniutka Kuleczka. Uważaj na siebie, niech ma ci nikt nie zrobić krzywdy. Włosek ma Kuleczce z głowy nie spaść. A najlepiej się położyć. To jest najlepsza, najlepsza pozycja patrolowa. Kuleczka jaka śmieszna jest. Liże się po łapce. Malutka. Kuleczka. Obserwator.